Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku strasznej gry Amnezji. Zobaczymy, jaka ona będzie straszna, jak w nią pogramy. Ale a na razie co tu tutaj, co? Krewki trochę jest, czy to płat? What? Fuck.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum.
Co to jest?
My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery.
Dobra, okej, wychodzimy stąd, to chyba nie tutaj.
In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Kończ się w końcu interakcję, bo już mam ciebie dosyć. No w końcu. Normalnie można chodzić, bo ten spowolniony ruch jest tragedią po prostu. Dobra, pójdziemy może tutaj na razie, zobaczymy, jakich książek tutaj nie ma. Krzesła, tak! Woo! Dobra. What the karaluchy ostro. Dobra. To tylko tyle. A tutaj jest jakaś lampa. Myk, stłuczemy. Nice. Obraz. Nic nie daje. Tutaj właśnie, oliwa. Dobrze jest. Na razie jakoś leci. Może tu są jakieś... Fuck, fuck, fuck. No co się dzieje tutaj w ogóle? Co? What the f... Dobra, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, co to było. Karaluchy jakieś. Nie da się ich zabić. Krzesło też jakieś... Nie. Dobra, idziemy. Tutaj nic nie było. Wejdziemy teraz tutaj. No, na razie nie jest straszno. Dobra, tu jest kolejny jakby kolejna część tego. Tutaj też, dobra. Słuchajcie, nie wiem. Dobra. Okej, dobra. Wejdziemy na górę na chwilę, może coś ciekawego znajdziemy. What the fuck? Co to było? Ani drgnie. Naprawdę tu jest... Przejść, tutaj jest tryliard archiwum. No to chyba to byliśmy już. Jak się nie mylę. Tu też ani drgnie.
Archiwum, te same archiwum, co jest chyba tutaj, o. Poczekajcie, pozwólcie mi, że sprawdzę, bo tak, to jest stare archiwum, a tam jest archiwum, dobra. Wejdziemy na razie do tej dziwnej pleśni, co tam była. To jest rafineria, okej. Ta narośl jest twarda i giętka, nie da się pomocą narzędzia. Okej, dobra. Czyli musimy iść do rozwiązania tego, co tutaj wejdziemy najpierw. Zobaczymy. Tu jest naprawdę milion możliwości laboratorium. Dobra. Okej. O to się dzieje w ogóle. Co się dzieje? Czekaj, bo tam mi się sprawdzało. Lekki ból głowy mam, rozumiecie to? O to! Bierz to oliwę, człowieku. Dobra, tu nic nie ma. Ale naprawdę zaczyna się już robić. Dobra, na razie jest czysto. What the f... Zaraz ci pęknie, a ręce ci się trzęsą. Uff, dobra, jest dobrze. Rozpaliliśmy ogień. Mamy nawet kartki, które trzeba przeczytać, ale za... What the fuck? Ta gra jest bardziej pokręcona niż myślałem. Co tu trzeba... Dobra, spierniczam. Czytam tę kartkę. Dobra, mogę ostatnio czytany tekst przeczytać. Dobra, spoko. Jest dobrze.
So there should be more cuprite.
Słój chemiczny. Nice. Dobra, on tu coś mówi o tym, że jak to wytwarzał, to...
Let me see, let me see. And One part
Lekki ból głowy, tak? Dobra.
Aqua Force.
Jest dobrze. Co się dzieje w ogóle? Zaczyna się robić naprawdę bardzo niefajnie. Dobra. Słój chemiczny. O, o, o. Jest oliwa, dobra. Dobra, wynosimy się stąd i szukamy nowych. No. Skrzynia. Yeah, nice. Dobra, tu już chyba nic nie ma. Idziemy dalej. Lekki ból głowy tylko mam. To się nic chyba na razie nie dzieje ze mną. Zapalimy do poczucia. Dobra, wynosimy się stąd i idziemy do... Powracamy do tego, co wcześniej było. Głównego hubu. Ta gra jest naprawdę, no, długie wieczory, żeby w nią grać, to trzeba... Ojej, spędzić wiele, wiele czasu, naprawdę, oj. Drzwi są zamknięte i nie da się ich otworzyć bez klucza, dobra. Czyli mamy już pewne wyjścia zamknięte, więc mamy tylko wyjście do tamtąd. Wejście, nie wyjście. Wejście to. To nie, dobra. O, tutaj. Tam było stare archiwum, a tu jest nowe, nie wiem. Tu jest normalne. Zobaczymy. <clears throat> Ale się długo wczytuję. Bo coś mnie czeka tam. Okej. Rzadki. No, to się zacznie niezła jazda tutaj. Skończyła ci się oliwa? O, dzięki. Dobra, dobra, rozumiem ciebie. To prawie jak Slender, zbieram kartki jakieś, tylko one nie są poprzyczepiane na ścianach, tylko leżą na stole. Mordy, nie mogę nic znaleźć. Nie masz już krzesiw nawet. No.
Uff, dobra. Już się nie da zapalić. Już nie mam krzesiw, tak to. Następna kartka. Slender coraz bliżej.
16th of May, 1839. The later tomorrow.
Dobra, dobra, rozumiem ciebie. Nie wiem, czy przejdę tę grę bez czytania tych wszystkich papierów, które spowalniają mój proces chodzenia po tym budynku, ale może się jakoś uda, zobaczymy, no naprawdę. What to? What to. Wychodzimy stąd, wychodzimy stąd. Na razie wychodzimy stąd. Musimy przeszukać wszystko. Co to było? Czy coś słyszałem, czy mi się zdawało?
17th of May. Today, I was
Dobra, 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 rozumiem cię, człowieku. Oj, to teraz, jak miał wszystkie szafy otwierać, to trochę by minęło chyba. Dobra, to coś jest. No, zwykła książka, dobra. Nie mam oliwy dalej. Ulala. Dobra, główny hol. Mamy punkt zaczepienia. To jest stary główny hol. Lekki ból głowy. To jest spowodowane dziwnymi... Co to było? Myślałem, że mogę pograć. Dobra, na razie tam nie będę wchodził. Muszę przeszukać cały pokój. Okej. Czy tam coś się ruszało? Biorę krzesło. No wwalone po prostu. Mam oliwę, wziąłem. Poczekajcie chwilę. No właśnie, trzeba. A nie, to jest... Okej. Dobra, oliwa. Pełen słoiczek, pełno lampy mamy. Możemy teraz się rozejrzeć.
Co się dzieje?
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Okej. Coś się zawaliło, no spoko. La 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 la, zaczyna się. Prusy Środkowe. Ja pierniczę, co tu się dzieje? Co jest? Co jest?
17th May, 1839.
Coś mnie zżarło.
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless.
Słuchajcie, nie wiem, teraz mam czarny ekran, sam nic nie mogę zrobić.
I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus.
Teraz zobaczymy.
That's when I saw a faint blue shimmer.
Aha.
My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Mroczna nicość. Coś, na co czekałem. Weź chwilę.
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Człowieku, co ty ćpasz, że masz takie wspomnienia?
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
O Boże. Dobra, jestem z powrotem, nie wiem. Dobra, tu nic nie ma więcej. Słuchajcie, teraz to jest kompletnie już... Tu już byliśmy. Zawaliło się... Pokazuje mi, żebym chyba przeczytał. Sala wewnętrzna.
Może ja ten artefakt mam. Nie mam tego artefaktu. Więc nie wiem gdzie... Dobra, zaczniemy od dołu, to będzie łatwo. Nic nie ma. Nic nie ma, nic nie ma, no ale to w takim razie... Co mam zrobić? Wejść po tych... Coś, pewnie coś tutaj się... Coś znajduje się tutaj, co powinienem... Właśnie. Muszę poszukać pewnie... Przepraszam. Nie, dobra. Muszę poszukać czegoś. Może trzeba zabrać jakiś kamień. Albo ten hełm Jest jakiś kamień. Okej. Zobaczymy, czy da radę. Prawy przycisk myszy. Nice! Ale jestem klewa. To?
You have to be swift when you activate the first one.
Już.
You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Jest kolejna. Ale nie mogę tego zabrać. Muszę coś tym rozwalić, chyba tak mi się zdaje. Albo podnieść. Oho, okej. Dobra. Nie będę was męczył tym czytaniem. Dobra. Słuchajcie, tu jest oliwelko. Nie otworzysz tych drzwi, są zamknięte. Okej. Dziwnie wystająca książka. No dobra. Cześć i czołem, od nie dzisiaj wiadomo, że takie gry wymagają trochę myślenia i trochę wyobraźni właśnie w zagadkach, w poruszaniu się po takim świecie stworzonym przez pewnych producentów. Ja muszę z wami jeszcze wchodzić w interakcję, rozmawiać o czymś i trochę mi to sprawiło kłopotu, więc przyspieszę materiał i spotykamy się dosłownie za chwiluni, kilka, parę. Ja zrozumiem zaraz to zagadkę i będę wiedział. Tutaj szukałem trochę przejść, nie wiadomo o co chodziło, ale zdaje mi się, że zaraz wchodzimy na antenę.
No to zapraszam do oglądania. Dobra, tu... Aha, okej, okej. Rozumiem. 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 Tyle. Nie ma za co. Słuchajcie, o tyle w przygodówkach jest ciężko, że po prostu te niektóre zagadki mogą potrwać ich... Mam klucz, dobra, do tamtych drzwi pewnie. Ich... Co to było? Nie ma podręcznego zestawu do latania, to nie jest gra. Słuchajcie, mam klucz do tamtych drzwi. A co się kryje za tamtymi drzwiami? Poczekajcie. Żeby nie było, teraz nie wiem, gdzie one są. Nie, dobra, to są chyba te drzwi. Nie, gdzie one były? Okej. Okay. I się nawet otworzyły, tak? Same. Dobra. Co mnie czeka więcej? Dowiecie się następnym razem, a na razie dziękuję wam serdecznie. Jeszcze zobaczę, czy nie przewinę wam tego materiału trochę szybciej na tych poszukiwaniach i nie utnę jakichś tam fragmentów, bo naprawdę to może być trochę nudne. Serdecznie wam dziękuję i trzymajcie się. Cześć!